Witam serdecznie, w tym filmie pokażę banalnie prosty przepis na świetne lody truskawkowe. Do ich przygotowania potrzebujemy wafelki do lodów, około trzystu gramów mrożonych truskawek, niecałe opakowanie serka mascarpone, jedna ewentualnie dwie łyżki cukru pudru. Oczywiście możesz dać więcej, jeżeli lubisz bardziej na słodko. W pierwszej kolejności truskawki wyjmujemy z zamrażarki i zostawiamy na kilkanaście minut, żeby delikatnie zmiękły. Jak damy truskawek odrobinę więcej, to oczywiście nic się większego nie stanie. Manewrujemy wtedy serkiem mascarpone. Dosładzamy wedle uznania. Ja dałem dwie łyżki cukru pudru. No i truskawki mamy delikatnie rozmrożone. Dodajemy teraz serek mascarpone. Ja na razie dam większą połowę. Odpalamy blender. No i w taki oto błyskawiczny sposób mamy gotowe lody. W moim przypadku dwie łyżki cukru pudru w zupełności wystarczają. Możemy teraz wstawić do zamrażarki, żeby oczywiście delikatnie wszystko jeszcze stężało. Gotowe lody przekładamy do pucharka, ewentualnie do wafelka. No i delektujemy się smakiem.